Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Młody i no oczywiście zapraszam was do oglądania The Cave. Tak, po dłuższej przerwie, ale będę kontynuował tą serię, nie zapomnę o niej jak o Hitmanie. Do Hitmana może z czasem też wrócimy. Jeszcze zobaczymy, ale na razie The Cave. Oj, on trochę za głośno aż. Dobra, śmigamy, nie wiem. Dynamit zamoknie, no to chyba... No nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie my tutaj i co my tutaj robimy. Aha, ja się wróciłem. O, super. Dobra. Posłużę się myszką. O, skubany. Nie wiem, czy on to może wysadzić. Zakładam, że może to wysadzić. Pod to mamy właśnie naszego... Jak on ma? Uj, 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 uj. Właśnie, zapomniałem. No i pięknie. No tak, żeby wszyscy nie płynęli, to ja go miał. Wallace. Chyba to jest Wallace. William Wallace? No nie wiem, w każdym bądź razie cacy. Co tego nie możemy użyć? Balonów? Tylko tak sobie stoją. Coś tam jest przywiązane, no ale no nie możemy. Zapomniałem w sumie sterowania. Uff.
Ooh, there she is, the amazing two-legged lady. You know, the hillbilly carries a torch for her.
Szkoda, że nie ma spolszczenia, wam powiem.
She loves him. They could marry and live happily ever after with a house full of little Bill Hillies. Ugh.
Co chyba było użycie? Co ona tutaj? Amazing to Legged Lady. Co ona tam? Misia jakiegoś by chciała.
The pink bear hanging in that booth looks remarkably like what the amazing two-legged lady desires most.
Tu jest misio.
Perhaps the hillbilly can win enough tickets to buy it for her. Then this horrible story can have its happy ending.
Hillbilly. To jest Hillbilly. Ticket Tucker. Aha. O. Skąd ja ticket wezmę? Jest. Dobrze, będziemy. Dawaj Hillbilly. Gramy to. Co tu? Co, zżarło? No, co jest grane? Powiem wam jakieś... Co, więcej tego mamy szukać? O, przyszli nasze kompadre. A, super.
Oj, Hillbilly, ty to chyba siły nie masz, co? Ogólnie to wam powiem, że to jest chyba jakiś ten... No nie, to nie można nazwać tego placem zabaw, ale to jest... No cóż. No dobrze, poślimy tu Hillbilly'ego. Weźmy naszego rycerzyka. Ale najpierw... Możemy tam usiąść. To jest strange machine. Nie wiem, czy tam był jakiś siłacz. Najpierw śmignijmy sobie do góry. O. Dobrze, idziemy tutaj. Idziemy tutaj.
Right up and have your weight guessed. If I'm wrong, you get a ticket redeemable for a prize you desire to.
Oj, wam powiem, że...
Step right up and have your weight guessed. Come on, what are you afraid of? Your weight is exactly 229. Right again. You lose. You weigh 229. Right again. You lose.
Co tu?
Your weight is exactly 229.
Co ty mnie tutaj chyba, gościu, kantujesz z lekka?
Right again. You lose.
Kurczę, wam powiem, że ile tu jest tych przejść. Już zgłupiałem. Ja kręcę. Żeby ogarnąć tą mapę, to naprawdę ja to nagrywam, nie mam pojęcia. A ci co? Jakiś młot tu jest. A ci też mnie nie przepuszczą. O matko, poczekajcie, muszę zasłonić okno, bo po prostu mi tu za bardzo daje w monitor, źle widzę. Auć. Dobra, jeszcze sobie pojechałem krzesłem po nodze. No nic. Rozsiąść się wygodnie. Trochę mnie denerwuje, powiem wam, mam nadzieję, że was aż tak to nie denerwuje, że słychać te klikanie myszki w mikrofonie. No, kupiłem nową, myślałem, że będzie cicha, a ona to guzik. Guzik, prawda. Dobrze, nawet nie wiem ile nagrywam, żeby nie przesadzić. Najwyżej ten odcinek... Aha.
Empty. Coś potrzebujemy. Czyli nic tam nie zrobi. Nasz rycerzyk. Coś tu się by na pewno odpaliło. No to śmigamy gdzieś tu dalej. Co z tym możemy zrobić? Ten nam w przyszłości raczej też nie przepowie. Gdzie my tu...
Magnifico the Magnificent will now dazzle your mind with the most amazing disappearing act ever performed.
Oj, X.
Pay close attention to the cupcake
My musimy odczekać, bo nie mogę nic zrobić.
powers invested in me by the county of Rutherford.
Tak, magiczny stół, pewnie to ciacho zaraz zniknie.
I pronounce you disappeared.
No tak. Super.
Back by popular demand, Magnifico the Magnificent will perform an encore of his world-renowned disappearing act. Presto Magnifico! Thank you, thank you.
No i po co mu to położyłem?
Applause.
Nie wiem, ku czemu miało to służyć. Dobra, śmigamy dalej w takim razie.
Step right up and have your weight guessed. Come on, what are you afraid of? You weigh 270.
Ten tu to samo gada.
Right again. You lose. Your weight is exactly 279. Right again. You lose.
O co mu chodzi? Mam się zważyć, ale no dobra. Nieważne.
The Honorable's not responsible.
Zamilkłem, bo już po prostu nie obczajam tego, co tu się dzieje. No właściwie niepotrzebnie... Nie no. Ten ciężar to w sumie by się przydał, ale może innemu bohaterowi, żeby właśnie na tą wagę tu cyknąć to.
Get your weight guessed and win a ticket, but only if I'm wrong. And I'm never wrong.
Zobaczymy. Pójdziemy sobie na dół. No.
Nie wiem, jak on się nazywa. Czemu nie ma imion? Monk. The Monk. The Knight, rycerzyk. A Monk, ty co potrafisz? Nic nie potrafisz. Czary może coś. Też nic nie wyczarował. Dobra. Mamy ticket. <laughs> Utopiliśmy Hillbilly'ego, no ale okej. Ten to czego beczy? Nie mam pojęcia. Aha, musimy jeszcze 3 tikety zdobyć. Dobra, tam wejdziemy wszyscy razem w jednym tempie na górę. Oj, śmigaj mi tam. Monk, co ty ćwiczysz? Dobra, na tą wagę powinniśmy wszyscy wejść, to chyba powinno się odblokować. Myślę, że...
Vain or humble, you can't hide your true weight from me.
No, samo się włączyło. Aha, Monk sobie po prostu.
Weigh 225. Right again. You lose. Your weight is exactly 2.
Dobrze, nic nam to nie dało. Hillbilly, dawaj, idziemy. Znowuż płyniemy. Ciekawe, ty. Topił się. Topił się Hillbilly. Możliwe, żeby on w ogóle kiedykolwiek się utopił? Biedaka bym jeszcze, no, bym go zmaltretował, no. Aha, to po prostu. Po prostu byśmy przeszli sobie naokoło w ten sposób, no ale pójdziemy tam. Aha, historia Monka. Był sierotą, spadł. Dobra, śmigniemy na dół, jeszcze zobaczymy, gdzie tam możemy dopłynąć. Cyk, cyk, cyk. Dobra, Hillbilly, popylaj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Gdzie my tu płyniemy, ludzie? Huh. Dobra, co? Nie mamy type. O matko z córką. A myślę, że tu gdzieś zdobędziemy. Zdobędziemy? Koło historyka. Hillbilly'ego na pewno, no jak? Też miał miśka. Biedactwo. Kurde.
Tyle przepłynąłem i nic nie zrobię. Hillbilly, nie dołuj mnie po prostu. Może coś tu gdzieś jest na dnie. Wątpię. Dobra, śmigamy, szukamy tych potrzebnych nam rzeczy. A tu naprawdę jest do przepłynięcia. Ciekawe, jakbyśmy musieli to przejść, gdybyśmy nie mieli Hillbilly'ego. No kurde. Nie wiem, czy to by było możliwe przejście tej gry. No przecież, kurczę, mogłem wybrać innych i nie jego, nie? Nie wiem, czy bym tam od razu zginął, czy jak. A jak to uderzyć, żeby zdobyć? Też nie mam pojęcia.
Fat or thin, I can guess
Już słyszę, że ktoś mnie coś woła.
you weigh 400.
Czekajcie chwilę, muszę przerwać. Tu się zastopujemy. Dobra, najpierw wołają, co tu się dzieje. Później...
Your weight is exactly 400.
No i co?
Right again.
400. Dobra, jeszcze bierzemy rycerza i nie wiem, o co mu chodzi. Jak teraz nam ta waga... Tutaj jeszcze na lewo można gdzieś iść.
Fat or thin, I can guess your weight within 0 pounds. You weigh 629. Right again. You lose.
Jak... Ile ty, durniu, byś chciał osiągnąć, powiedz mi?
Your weight is exactly 400. Right again. You lose.
You lose. A ile potrzeba? Ty you lose. Ekskawator. Tu potrzebujemy prądu, którego też nie mamy. Bo obciążników więcej też już nie mamy. Aj, wskocz tam. Dobra. Może tu coś będzie. Gdzieś. No jest historyjka, no. Zobaczmy. O, cóż to ma być, jakieś bandziory? Aha, udawał, że go nie ma.
O, już się bałem, że nie wyceluję po prostu. Oj, co się stało? Muzyczka się zacięła. Jest! A! Zabiło mnie. Nie wierzę. No i jak mam to zdobyć? O, super. Aha, już wiem jak. Monk, gdzie jesteś? Lecimy Monkiem. Monk tym swoim przeciąganiem powinien móc... A jeszcze tu chyba nie byliśmy.
Take your chance with Lady Luck. Spin the wheel and guess the color. If you're right, you win a ticket. And the color is green.
Mhm.
Better luck next time.
Dobra, zobaczmy.
And the color is red. Better luck next time.
Co musimy teraz wybrać kolor? Pewnie nigdy.
Red. Better luck next time. And the color is red. Better luck next time.
I co ten teraz Monk nam zrobi?
And the color is red. Better luck next time.
No nie zaczarował. Na pewno możemy ten infuser tam wyciągnąć nim. Ale musimy kilka tych ticketów.
And the color is
Red będzie? No nie, zielony, kurde.
better luck next time.
Śmigaj, śmigaj, śmigaj.
Red. Better luck next time.
Dobra, teraz będzie... Green powinien być.
Is red.
No nie wierzę w to.
Better luck next time.
Dobra, przyciągaj to. Nie wiem, czy to w ten sposób coś...
Is red. Better luck next time.
No chyba to nie zadziała nam w życiu.
And the color is green. Better luck next time.
No green, a nie na niebieskim co będzie?
Is green. Better luck next time.
And the color is red. Better luck next time.
No po prostu koleś mnie rozwala. Oszust jeden śmierdzący. Ale tutaj jeszcze gdzieś możemy iść. Oj, oj, oj. No mąk. Do góry. Śmigaj. Aha, tu. Nie, gdzie my tu jesteśmy teraz? Gdzieś indziej jeszcze. Aha, mamy klucz. Mamy klucz. Coś. Aha, ogólnie nie ma prądu, czyli możemy ten infuser sobie wziąć. No, zobaczymy w ten sposób, że nie będę szedł tu mąkiem. Czyli jak wyłączymy prąd, to to nie powinno być. Mąk. Jedynka. No i właśnie.